Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Piękno ciszy. Cisza jest życiem w pełni. Wszystko jest tu i teraz. Trudno w tym chaosie odnaleźć ciszę, zarówno tę zewnętrzną, jak i wewnętrzną. Jakie jest więc miejsce ciszy w życiu człowieka? Czy jest najbardziej podstawową potrzebą, tak jak spokojny sen czy zdrowa żywność? Cisza od zarania dziejów towarzyszyła ludziom w ważnych życiowych momentach. Zawieszam płynący świat zewnętrzny, by usłyszeć mój świat wewnętrzny. Uważano ją za niezbędną, aby usłyszeć swój własny, niezaburzony głos, wejść w proces samopoznania, przyjrzeć się swoim potrzebom i celom. Niespełniona, a może wyparta potrzeba ciszy wpływa na brak osadzenia i refleksji, a także wewnętrznej harmonii. Skutkuje to zazwyczaj dysharmonią we wszystkich sferach życia, brakiem poczucia sensu istnienia. Cisza stawia niewygodne pytania o tożsamość, moje miejsce w świecie, moje powołanie. Lubimy wybiegać myślami w przyszłość albo w przeszłość. Cisza proponuje nam bycie w tu i teraz. W ciszy pojawić się może lęk przed tym, co w nas prawdziwe, a czasem niechciane i chowane nie tylko przed światem, ale i samym sobą. Może też pojawić się niepokój związany z poczuciem samotności, zatrzymaniem i odłożeniem tego, co pilne i pozornie niezbędne na później. A przecież cisza jest tak pięknym skarbem od życia. Czasem na uporządkowanie i pogłębienie swojego życia wewnętrznego jest pełna prawdy, leczy, bywa terapeutyczna. Współczesny człowiek bardzo często zmaga się z poczuciem osamotnienia. Paradoksalnie nie tylko rozluźnienie więzi społecznych oraz przeniesienie ich w zimny cyberświat są tego przyczyną. Właśnie cisza może okazać się ratunkiem dla człowieka XXI wieku, ponieważ rozwija sferę duchową szeroko pojętą, niekoniecznie związaną z religią, dzięki czemu łatwiej odnaleźć swój sens życia. Może więc cisza jest warunkiem tworzenia ładu wewnętrznego. Cisza to jedna z najkrótszych dróg do poznania siebie. Na co dzień nastrajamy uszy na zewnątrz. Odcięci od odczuć w ciele gnamy przed siebie. W biegu przenosimy uwagę z jednej czynności na kolejną. Popychani przez najbardziej nieświadome wzorce ślizgamy się po powierzchni doświadczenia i nie słyszymy siebie.
Z bezruchu wyłania się wszystko, u podstaw wszystkiego jest nicość. Nieskończonym źródłem wszystkiego jest nicość, a ta nicość jest całą głęboką ciszą. Gdy przychodzi moment zatrzymania i odcięcia od zewnętrznych bodźców, nawiązujemy kontakt z wewnętrznym głosem intuicji i docieramy do naszej studni mądrości. Cisza odsłania najważniejszą prawdę. Dzięki niej odkrywamy najuczciwszą wersję siebie. Gdy milczymy, możemy być w pełni sobą. Przestajemy stwarzać pozory i docieramy do sedna. Cisza przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy. Pozwala przekierować uwagę z niekończącej się listy rzeczy do zrobienia na świadome bycie tu i teraz. Nasze życie staje się bardzo proste i jesteśmy w raju. Piękno ciszy jest nie do opisania, ma być słuchana, odczuwana i doświadczana, należy żyć w cudach wszechświata. Spokój jest wszystkim, to miłość, radość, pokój, energia, moc. To życie. Cisza to życie w pełni, cisza, podróż wewnętrzna, ale cisza może być trudna do opanowania. Czas wejść do środka. Cisza to przestrzeń, która pozwala nawigować wewnątrz i otwierać nowe drzwi do miejsc, do których boi się wejść twój umysł. Cisza jest czysta, podobnie jak czystość uśmiechu dziecka. Jeśli całkowicie się zanurzysz, da ci to moc wyciszenia ego i uzupełnienia energii w twoim umyśle. Piękno ciszy polega na tym, że po prostu jest. Kiedy dorastałem, moja matka przez jeden dzień w tygodniu wypełniała ślub milczenia, bardziej jako terapię niż praktykę religijną. Ślub milczenia jest osobistą, dobrowolną przysięgą, że powstrzyma się od mówienia. Ale kiedy o tym pomyślisz, takie praktyki mogą być wykorzystane jako czas na introspekcję i lepsze zrozumienie siebie. Zaprzyjaźnianie się z ciszą daje nam możliwość pogodzenia się z tą częścią nas samych, która czuje się oddzielona od świętej obecności wewnątrz. Wszędzie wokół nas panuje cisza, po prostu trzeba się postarać, żeby się do niej dostroić. Wypełnij swoje serce szumem ciszy, stań się świadomy pulsującej energii płynącej w twoich żyłach, puść wszystko, co ci nie służy, a znajdziesz miejsce, w którym dzieje się magia. Cisza jest tak przydatnym narzędziem, gdy trzeba rozwiązywać problemy, kłótnie, obojętność między ludźmi. Po gorącej kłótni pomaga milczeć, odzyskać spokój, opanowanie i jasność umysłu.
Jak możesz zaprzyjaźnić się z ciszą i uczynić ją częścią swojego codziennego życia? Znalezienie czasu dla siebie jest ważne i wykorzystanie tego wolnego czasu, aby połączyć się z naturą, zamiast zachęcać myślący umysł do przejęcia kontroli i odpływania z nią. W ciągu ostatnich 4 lat przyroda odegrała kluczową rolę w moim życiu. Regularne spędzanie czasu na łonie natury, nawet 30 minut dziennie, oczyści Twój umysł z negatywnych myśli i pomoże Ci odciążyć i uświadomić sobie swoją niepewność i problemy. Zrzuć te sandały i chodź boso po ogrodzie lub na plaży. Oglądaj zachód słońca. Wsłuchaj się w dźwięki natury, śpiew ptaków, płynącą wodę i zanurz się w całym jej pięknie. Tańcz, medytuj, uprawiaj jogę lub jakąkolwiek formę ćwiczeń, która Cię interesuje, gotuj, śpiewaj ulubioną piosenkę, uprawiaj rośliny lub warzywa. Te czynności sprowadzają Twój umysł z powrotem do domu, gdy czujesz się bardziej świadomy i zanurzony w chwili, to jest doświadczanie ciszy. Cisza i bezruch działają w parze, zabierając nas głębiej w sferę naszego prawdziwego ja. Bardzo ważne jest, abyśmy na nowo nauczyli się sztuki odpoczynku i relaksu. Pomaga to nie tylko zapobiegać wystąpieniu wielu chorób, które rozwijają się w wyniku chronicznego napięcia i zamartwiania się, pozwala nam oczyścić umysł, skupić się i znaleźć kreatywne rozwiązanie problemu. Zwolnij, ciesz się ciszą. Staniesz się bardziej świadomy swoich myśli i uczuć i nie pozwolisz, żeby to zepsuło ci umysł. Wzmacnia i rozkoszuje się swoim towarzystwem, aby uwolnić twoje najskrytsze lęki. Przedstawiłem Państwu coś, czego doświadczam od 5 lat. Od momentu operacji jestem w ciszy, jestem sam ze sobą w ciszy, ze swoimi myślami, ze spokojnym umysłem. Po około 2 latach bycia w ciszy doznałem w pewnym momencie niesamowitego rozwoju świadomości, nagle pozwoliło to zrozumieć wiele rzeczy, cisza daje zupełnie inne spojrzenie na całą otaczającą rzeczywistość, żeby to zrozumieć, trzeba tego doświadczyć. To mistyczne odczucie. Mędrzec zwyczajnych ludzi z rozmowy ocenia, a nadzwyczajnych mężów poznaje z milczenia. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.